Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na prezentacji BMW E60 z klasycznym, legendarnym już silnikiem diesla M57 w 3 litrówce. W standardzie miał około chyba 231 koni. Na ten moment auto jest po chipie, który był wykonany już ponad 5 lat temu. I tutaj z nim się nic nie dzieje. Ma prawie 300 koni, no niestety właściciel nie posiada wykresu. No jest to jakiś tam minus, że tego wykresu nie ma. No natomiast czuć, że to auto chce jechać, że jest szybkie. Za chwilę sobie przejdziemy do takich bardziej mankamentów gdzieś tam wizualnych. Pokażę, na co ja zwróciłem uwagę. Ogólnie to są już felgi zimowe i opony zimowe. Z końcówki 22 roku one za dużo nie przejechały, bo około 20 tysięcy kilometrów i są naprawdę w bardzo ładnym stanie jeszcze. Tarcze, klocki, hamulce wszystkie są przejrzane przeze mnie. Nie mają żadnego rantu. Wyglądają bardzo ładnie. Także o układ hamulcowy również nie trzeba się bać. Z rzeczy takich mechanicznych jeszcze była wykonywana regeneracja konwertera skrzyni biegów. To już też jakiś czas temu. Była również nowa odma, był nowy EGR. Oczywiście wszystkie oleje i tak dalej, filtry, no to standardowo były wymieniane, tak jak powinno być. Jest dołożona kierownica z M-ki w naprawdę bardzo ładnym stanie. Za chwilę jeszcze jak wejdziemy sobie typowo do środka, to pokażę ją dokładnie i pokażę też stan wnętrza. Na razie taki pierwszy look. Dalej będę gdzieś tam opowiadał. W ogłoszeniu również, jak mogliście zauważyć, jest drugi komplet felg do niego z M-ki. Natomiast właściciel dosyć dużo za ten komplet dał. No i nie chce się z nim aż tak bardzo rozstawać, ponieważ jego syn również jeździ BMW, no i mógłby podpasować. Ale jak to powiedział, jeżeli ktoś coś dorzuci, no to jest skłonny również sprzedać te dodatkowe felgi. Jeszcze zacznijmy sobie, zobaczmy sobie z tej strony. Mamy półautomatyczne, standardowe fotele. Mamy już ten system, bardziej duża nawigacja. Jest duże nawi, jest klima, jest brak grzanych stołków. Także to jest też jakiś tam minusik tego samochodu, że nie ma grzanych foteli. No ale jest jego, że tak powiem, stan techniczny i mechaniczny. Moim zdaniem, no gdzieś tam można zaakceptować ten brak tych grzanych foteli. Dobrze, do jakich mankamentów wizualnych sobie przejdźmy. Mamy biksenona skrętnego.
Tutaj na razie nie widzę nic zbytnio. Felgi są w bardzo ładnym stanie, nie są jakoś poobdzierane. Jakieś może drobnostki byśmy się znaleźli, ale na pewno nic wielkiego. Z tego co kojarzę, to widziałem jedną taką, ale chyba z tamtej strony wgniotkę na dachu. Nie wiem, czy ją będzie teraz widać. No tutaj jest taka wniotka na dachu jedna. Staram się ją ująć mniej więcej. A szczerze mówiąc, to właściciel nawet nie wiedział, że ją ma. Znaczy pewnie wiedział, ale raczej mu nie przeszkadzała. No widać ją pod pewnym kątem. To jest na pewno w 100% do zrobienia bez lakierowania. Można to wyciągnąć, ja również się tym zajmuję. Ale nie, właściciel nie chciał już gdzieś tam inwestować. Tutaj mamy takie drobne zarysowanie, ubytek jakiegoś klaru bezbarwnego. Szkoda, bo jest niestety taka pogoda, że już po przejażdżce kilkudziesięciu metrów, kilometrów, kilkunastu po mieście, no już mamy auto zabrudzone. Było fajnie przygotowane, no ale w tym miejscu delikatnie jest takie drobne zarysowanie, no, którego jakby jakoś bardzo nie widać. Tutaj na drzwiach pasażera jest delikatny taki odprysk z ubytkiem lakieru. Szukamy dalej. Szyba czołowa przednia jest wymieniona, bo to nie jest oryginalna szyba, reszta szyb jest w oryginale. To już sobie wcześniej też sprawdzałem. Tutaj nad szybą mamy czyściutko, nie mamy żadnej rdzy w ogóle też na samochodzie czy na rantach. Nie zauważyłem żadnej rdzy w tym aucie. Na chwilę sobie też otworzymy maskę. Z tego co kojarzę, to był problem z tą maską, że już tak troszeczkę te siłowniki maski już proszą się o wymianę. Może nie jest to jeszcze jakoś... Czy ja dam radę jedną ręką? Dam radę. Odczuwalne. No i ona trzyma, tak? Ale tak... No jak ją pierwszy raz otwierałem, to było gorzej. Także może za jakiś czas te siłowniki będą do wymiany. Ogólnie co tu mamy? W czerwcu tego roku był wymieniany olej przy 342 tysiącach, więc przejechał jakoś 3000 km od tego czasu. Nawet nie, bo tam nie ma 345. Będziecie mieli w zdjęciach przebieg. Wakuum jest suche. Jakieś stare ślady widzę, ale on ogólnie jest suchy.
Nie widziałem tutaj jakichś wycieków. Tutaj na kielichach jest czysto, że tak powiem, nie miał żadnego strzała w koło i tak dalej. Z tego co widziałem, no on ogólnie odlakierowany jest w większości elementów. To jest auto ogólnie pochodzenia włoskiego, był sprowadzony z Włoch. No i mój klient kupił go od jakiegoś tam handlarza. No i ma go już ponad 6 lat to auto, więc lampy nie widzę, żeby były jakieś klejone, rozcinane, także raczej wszystko to się trzyma kupy. Ta lampa jest z czerwca, piątka z 2005 roku, czyli jest oryginalna lampa. A ta druga lampa również jest z czerwca 2005 roku, więc lampy mamy jeszcze oryginalne. No, świadczy to o tym, że jakiegoś dużego strzała na pewno z przodu nie miał. Chociaż ten zderzak delikatnie nie jest w 100% dobrze spasowany, ale lampa jest odsadzona spoko. Nie wiem, czy to przez to, że była montowana ta dokładka, to gdzieś tam, nie wiem, czy to się raczej się nie powinno zdejmować do tego zderzaka, no ale może ktoś miał jakąś fantazję, czy coś innego się działo. Dokładki Maxtona, tak jak mówiłem, one są w bardzo ładnym stanie. Też bardzo fajnie wyglądają i nadają takiego bardziej rasowego wyglądu temu autu. Z tyłu przejdziemy sobie do bagażnika, chociaż teraz jest tam trochę moich rzeczy. Ja jeszcze wyjmę te moje rzeczy i jak zrobię pauzę, to pokażę Wam podłogę bagażnika. Tam jest wszystko ok. Ogólnie wszystkie progi są w oryginale. Nie zauważyłem tutaj żadnych napraw na słupkach czy na progach. Także to wszystko jest w oryginale. Więc można śmiało powiedzieć, że jest to auto bezpieczne. I nie było tutaj żadnych poważnych dzwonów. Tak samo sobie patrzyłem podłużnicę z góry. To też nie ma tam żadnych śladów. Co prawda tego auta od spodu nie widziałem na podnośniku. No ale bardzo chętnie i bez żadnych problemów z zainteresowanym tym samochodem mogę podjechać na stację diagnostyczną i możemy sobie to auto jak najbardziej testować, sprawdzać. Tutaj to nie jest pęknięta ta osłona, tylko w garażu właściciel ją gdzieś tam miał i coś na nią się wylało, jakiś klej. No ale nieważne. W razie czego komora silnika nie była sprzątana, tak żeby przyszły gdzieś tam oglądający, kupujący widział, jak to wszystko wygląda, tak jak jest. Dobra, zamkniemy sobie już maskę.
I zrobię teraz pauzę. Wyjmę rzeczy z bagażnika i pokażę Wam podłogę. Ok, jesteśmy już po wyjęciu wszystkiego. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko zrobić jedną ręką. Mamy koło dojazdowe, zapasowe, jest jakiś lewarek. Ja tutaj szczerze mówiąc zerkałem tylko raz, już delikatnie po ciemku. Koła zapasowego nie będę teraz wyjmował, natomiast jeżeli ktoś przyjedzie, to jak najbardziej możemy sobie je wyjąć i zobaczyć. Ale tutaj wszystko jest ok. Spróbuję też zrobić jakieś drobne nagranie od spodu, chociaż on przez tą dokładkę tego Maxtona troszeczkę nam ogranicza możliwość filmowania go od spodu, ale to już zrobię bez gimbala. Dobra, przejdźmy sobie do środka i do takich wizualnych mankamentów w środku. No troszeczkę ich widziałem. Tutaj na pewno te plastiki gdzieniegdzie są obrysowane i widać, że ktoś to... Zresztą tutaj niestety te BM-ki no w większości raczej egzemplarzy będą miały ten problem. No tutaj jest delikatnie więcej tego ubytku. Można to sobie jakimiś swoimi domowymi sposobami również zrobić. Natomiast pokazuję tak jak jest, żeby nie tracić czasu swojego, mojego klienta, ani również Was oglądających. Także tutaj mieliśmy też to pokazane. Przy fotelu również ten plastik gdzieś tam gdzieniegdzie jest. Widać, że ma jakieś uszczerbki. Na zdjęciach pewnie niedokładnie wszystko to będzie widać. One też są ładnie zrobione, żeby gdzieś tam to ogłoszenie rzucało się w oczy. Natomiast stan samochodu zawsze i tak pokazujemy taki, jaki jest. Tutaj też mamy jakieś drobne uszkodzenie. No i ta rameczka coś tam już przeżyła w swoim życiu. No ale tak z daleka i tak dalej, no to wygląda to bardzo ładnie. Kierownica, to już wspominałem, zameczki. Tutaj wycieraczka jest na środku przetarta. Pod spodem właściciel dorzucił taką dodatkową, żeby po prostu gdzieś tam nie przebijało się to do wykładziny i żeby nie brudzić i niszczyć wykładziny, więc bardzo mądrze, bardzo fajnie. Przejdziemy sobie od strony kierowcy. No i sobie ją odpalę. Ok, kluczyczek, gdzie to jest? A, nie ten kluczyk. Ogólnie kluczyków są dwie sztuki. Włączymy sobie radio, jest raczej wyłączone. Dobra.
Dobra. Dźwięk, który wielu kierowców BMW może myśleć, że to jest minus 3 albo minus 3000. <laughs> Jak to na tych memach. Klimatyzacja jest ogólnie w pełni sprawna, też była robiona sprężarka klimatyzacji w tym roku. Z takich innych rzeczy mechanicznych było robione zawieszenie z przodu, były robione również dodatkowo końcówki drążków, były również robione sprężyny z tyłu, znaczy aromatyzatory, amortyzatory były robione z tyłu. Już zaczyna troszeczkę śnieg pruszyć. Fajnie, że się zdążyłem, wyrobiłem z sesją. Spróbuję może, chociaż raczej tego nie uchwycę, no ale jest to na pewno BiXenon skrętny, bo mogłem tego doświadczyć u siebie na parkingu podziemnym. Widziałem, że to fajnie sobie działa i skręca. No dobrze, myślę, że nie będę już gdzieś tam sztucznie przedłużał. Jeszcze pokażę Państwu podsufitkę. Ona się nigdzie nie odkleja. No jest w pełni, że tak powiem, ok, jakieś drobne zabrudzenia na niej znajdziemy. Ale ja również jeszcze się tym zajmę. Więc jeszcze gdzieś tam ten samochód podczyszczę w środku, we wnętrzu, no, żeby się dobrze prezentował i żeby ktoś jak wsiądzie, to czuł się dobrze, a nie gdzieś tam w pobrudzonym aucie. Ok, ja już dalej nie przedłużam. Zapraszam wszystkich serdecznie do zakupu na jazdę próbną. Możemy się wybrać śmiało na stację diagnostyczną. Możecie przyjechać ze swoim sprzętem, ze swoim mechanikiem. Proces jest jak najbardziej, wszystko można sobie zweryfikować. Nie będziemy z żadnym, że tak powiem, z żadną chęcią sprawdzenia samochodu mieć jakichś tam problemów. Więc jeszcze raz ostatecznie zapraszam. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, hej.